Afika! Boże, muszę go tu chry- kryć, żeby mi nie zamógł. Gdzie jest mamba? Boże, ta coś tam... Jezu, nie jest ci zimno, Oliwia?
Jest. Mafia.
Ja chciałam liście dzisiaj grabić. <laughs> Mi zasypało mi wszystko. Patrz, ile tu jeszcze jabłek leży. Też chciałam grabić. Ta mamba jaka biała. Mambucha, gdzie jesteś? Mambucha, ty dziadu. Ty dziadówko.
Co to spadł śnieg? No masz ostatni raz, bo mi ręce zamarzają. Mamba. Mamba. Masz. Masz tu. Masz tu.
Jezu, jak zimno. Mamba zaraz się będzie tarzać.
Ja idę do domu.
Ja też idę do domu. Mi jest zimno.